Prezentuję produkt nagrodzony złotym medalem Międzynarodowych Targów Poznańskich. To jest już nasze siódme wyróżnienie na tych targach, które zdobyliśmy dzięki innowacyjnej technologii prezentowanej użytkownikom profesjonalnym. Maszyna to młotowiertarka z silnikiem bezszczotkowym, praktycznie jedyna na rynku w tej kategorii do 2 kg. Maszyna ma inteligentną elektronikę, pozwalającą na pracę precyzyjną lub szybką oraz w module pamięci. Ta błyskająca niebieska dioda to moduł pamięci. Pozwala zapamiętać długość pracy i powtarzalność wykonywanych otworów. Zademonstruję. Drugi otwór będzie taki sam. Proszę patrzeć na przycisk. Maszyna zatrzymała się samoczynnie, ponieważ chodzi o powtarzalność pracy. Teraz zademonstruję pracę precyzyjną, bez konieczności punktowania. Wolny start i bardzo precyzyjne rozpędzanie się wiertła. I praca nieprecyzyjna, szybka. Maszyna posiada trzy funkcje: wiercenia bez udaru, wiercenia udarowego i podkuwania. Moim zdaniem technologiczny przebój roku. Dziękuję.